Tylko jak to się ukazało i tylko jak tam troszeczkę rozgłosu medialnego jakby to nabrało, to wielu osobom się przypomniały pewne faktyczne stany faktyczne pana Wiesława.
Mówi Daniel Sztych, nie kryjąc rozbawienia. Choć na początku nie było mu do śmiechu, gdy na portalu społecznościowym na profilu radnego Wiesława Fidurskiego przeczytał pytanie dotyczące jego osoby. Radny chciał wiedzieć, czy wicestarosta złotowski był karany za bicie kobiet.
Był to ostatnie dni kampanii i pewnie panu Fidurskiemu zależało na tym, żeby insynuować czy też obrażać członków Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy kandydowali z listy Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Mowa oczywiście o staroście złotowskim, który kandydował do Sejmu właśnie z listy P S L u, a jego najbliższym współpracownikiem jest zaatakowany przez Wiesława Fidurskiego Daniel Sztych. I co ciekawe, to właśnie do Ryszarda Goławskiego radny Fidurski zgłosił się z prośbą o załagodzenie konfliktu.
Pan radny mi tutaj próbował pokazywać jakieś dokumenty, ale ja się po prostu za bardzo nie, nie zapoznaję, bo po co i na co.
Choć Wiesław Fidurski wycofał sporne wpisy na drugi dzień po ich publikacji, Daniel Sztych niezmiennie czuje się insynuacjami radnego obrażony.
Oczekiwałem tego, że zaraz jak zniknęły te wpisy, że zreflektuje się, przeprosi, będzie się starał jakoś tę sprawę, powiedzmy, załatwić, załagodzić, powie, że poniosło mnie. Nie, nie było niestety takiej reakcji.
Wicestarosta zareagował więc sam i skierował do sądu pozew o naruszenie dóbr osobistych i domaga się zadośćuczynienia w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych z przeznaczeniem po połowie na złotowską Spartę i na Fundację Złotowianka. Domaga się także przeprosin w mediach.
Rodzi się plotka. I ta plotka jest absolutnie potem niemożliwa do wyeliminowania i nawet sprostowania wszelkiego rodzaju tej plotki. No nie dotrą już do tych odbiorców i wizerunkowo, wizerunkowo spowodują na pewno dużą stratę.
Mało prawdopodobnym wydaje się, żeby Wiesław Fidurski nie zdawał sobie z tego sprawy. W końcu to doświadczony samorządowiec i osoba przez lata wykonująca zawód wymagający podwyższonej świadomości prawnej. Sam nie chciał na ten temat się wypowiedzieć. Lokalni komentatorzy jednak patrzą na te wydarzenia z niesmakiem.
Mam nadzieję, że był to jakiś moment emocjonalny, że być może związany z, z wyborami. Mam nadzieję, że to nie będzie standard.
Emocjonalny czy też nie, na pewno zostanie na długo zapamiętany, a niewykluczone także, że skończy się przykrymi konsekwencjami. Ale o tym zadecyduje sąd.